Najlepsze miejsce.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Jest wysoko, moi kochani, jest wysoko.
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that up that I've ever done, but what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or for the nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Kiedyś nie, powiem tak, nie spodziewałem się, albo jestem dumny z tego, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. W życiu bym sobie nie, nie pomyślał parę lat temu, że pan Adam Kornacki
Tadam.
czy, czy Wojtek Goździewicz, ludzie znani, ludzie rozpoznawalni będą z nami współpracowali, będzie nam się naprawdę cudownie współpracowało. Będzie
Bo na razie w tych samochodach, tam gdzie mamy po kilka lat już założone te hamulce, to po prostu.
Tego auta się tutaj nie spodziewałem. Vectra, moja kochana Vectra.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
No, kupujemy takiego Jaguarka. Sprawdźmy. sto dwadzieścia pięć tysięcy. Ale byśmy jeździli. Sprzedaż. Czternastka. Trzy litry.
dziewięćset jedenaście Carrera, osiemdziesiąty czwarty rok. Tu mamy dziewięćset jedenaście z osiemdziesiątego roku. Super Carrerę. dziewięćset jedenaście z siedemdziesiątego siódmego, ale ma lakierek. dwa przecinek siedem litra. I proszę Państwa, Porsche Speedster. Replika, ale wygląda idealnie. Ja takim jeździłem w tym, w tej gierce Need for Speed Porsche dwa tysiące. Pamiętam, trasa w Normandii, klasyka. Klasyka po prostu motoryzacji. To jest Esprit V osiem, ale już Ferrari Testarossa. Ale to jest szerokie, matko jedyna. Aż mi się w kadrze prawie nie mieści, proszę Państwa. Jeszcze Ford Torino tu na tym stanowisku jest. Ależ to jest wielkie. Zobaczcie te klasyczne łączone kanapy. Z przodu już jest podziałka. siedem litrów. Matko kochana. Rekina na stoisku. Ależ to musi pracować. A tu jest dużo miejsca w środku. Na nogi, strasznie. Znaczy fajnie. Moi drodzy, tu jest tyle miejsc do obejścia, że żeby to wszystko ogarnąć, to naprawdę trzeba rzeczywiście te siedem godzin. Od dziesiątej do siedemnastej, tak jak są otwarte targi, chodzić. Może zagramy w ruletkę? Trzydziestka ładna. No proszę Państwa, Fast and Furious i taksi. Kultowe auta, moi Państwo. Jak tu przejść obok nich obojętnie? Too Fast to Furious. Druga część Szybkich i Wściekłych. Ależ to było wtedy, ależ to się oglądało za dzieciaka. Ale Jetta to rozwala system. Jak to na żywo wygląda zajebiście ten samochód. Ależ to mi się podoba. Kultowe auto Jesse'ego.
Sprawdźmy w środku. Czerwona kiera, dużo tu nie widać. No, typowa Jetta, w środku to już wiadomo. Stare auto, ale z zewnątrz to trzyma klasę cały czas. Sztos. A obok Audi, Boże Audi. Peugeot, Peugeot czterysta sześć. Znany nam film Taxi. Nie pamiętam, jak się aktor nazywał, ale no dawał wtedy radę ten samochód. Wiadomo, to tylko film, ale efekty naprawdę były fajne. W Lexusie jakie turbo. Śmieszna miatka, jak nisko siedzi. Spójrzmy jej głęboko w oczy. Jako tako, po japońsku. Dla stajni Mustanga. Paweł, zobacz, zobacz, co tu się dzieje. Nie do obejścia jest to wszystko, jest tyle aut. Nie wystarczy czas. Kolejna hala. Maluszki. Jakieś stoiska, ludzie się reklamują, wiadomo, jakaś scena. Licytacje pewnie jakieś są. Mamy też autko stitchowe. B M czka. Drodzy Państwo, znowu Vectra. Boże, jak ja bym chciał, żeby moja tak wyglądała. W życiu bym jej nie sprzedał. Coś pięknego. Ale felgi, ja pierdzielę, przecież to są ze dwudziestki na pewno. Piękna Vectra, piękna. Środek pewnie podobny. Ale kiera z O P C. No tak, pewnie to wersja O P C, skórzane fotele. Recaro. Ale mega. W kombiku. Ta felka to jest po prostu jakiś roz, wiadomo co.
Dalej to lepsza Vectra stoi. A to już, to już trzy dwa. trzy dwa silniczek, ale piękny kolor. Miodzio. Nie, na wakacje byśmy się zmieścili. Tylko nagłośnienie wyjąć. Audi chciałem. S ósemeczkę. Coś pięknego. Razy w tym filmie już powiedziałem coś pięknego, ale to jest coś pięknego. Stangów tu na nadmiar. Jest co nagrywać. Piękny Gietek. Moi drodzy, także w tym roku to koniec targów. Ja zabieram z sobą wiele wrażeń, o których Wam opowiem na końcu tego filmu. No naprawdę było mega. cztery godziny łażenia, oglądania pięknych aut. Nowych, starych, klasyków. Ten drift to po prostu było coś pięknego. Ja już wyszedłem, także żegnajcie targi, żegnajcie, dabi, żegnaj Dabicie do następnego sezonu. Hello! Moi drodzy, idę już kawałek, ale naszła mnie taka myśl, że muszę mieć kiedyś takie auto, któremu felga będzie się świeciła właśnie tak jak te, które widzieliście, jak diamenty Swarovskiego. Tak się będzie świeciło. Muszę mieć. Ale nie wracam z pustymi rękami, bo Hot Wheelsa sobie ogarnąłem. To Japończyka. Fajnego. Pokażę Wam. Moi drodzy, polecam każdemu z Was chociaż raz w życiu udać się na takie targi, bo wspomnienia będą naprawdę długo w Waszych głowach. Ilość aut, yy, masa ludzi, yy, tuning, wszędzie dookoła stuningowane auta, piękne, błyszczące felgi, coś pięknego. Słowo coś pięknego już pewnie dzisiaj słyszeliście kilka <laughs> razy ode mnie. Moi drodzy, nie ma co więcej gadać. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Zostawcie subika i łapeczkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia i cześć. Już prawie byłbym zapomniał, moi kochani. Jeszcze pakuneczek z Hot Wheelsem obiecany. Hot Wheels Driven to be Legendary. Proszę Państwa, wahałem się między dwoma modelami main. Była tam taka Honda biała, widzieliście, że miałem ją w rękach. Ale było też drugie auto, japońskie, tak jak już Wam zaspoilerowałem. A był nim Datsun Bluebird Wagon pięćset dziesięć. Naprawdę bardzo mi się on podoba. Wiele razy widziałem go na filmach u Irokeza czy u innych twórców. Chciałem go po prostu mieć, a że jest to model z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Był to czas jeszcze, kiedy nie zbierałem Hot Wheelsów. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zacząłem.
Yy, najpierw od Instagrama robiłem foteczki. Ten model, ten Datsunik Japończyk bardzo mi się podobał. W sumie od razu jak go zobaczyłem, to wiedziałem, że go kupię. Cena, no dwie dyszki, ale powiem Wam, że za takiego maina warto. Niektóre mainy naprawdę są warte tej ceny. Może więcej nie, ale dwie dyszki to jeszcze niedużo. Na targach pewnie są podobne ceny, a również i, i większe. Datsun pięćset dziesięć wlatuje do mojej kolekcji. Jest to idealne uzupełnienie, gdyż Japończyki, tak samo jak auta amerykańskie, europejskie, wszystkie lubię. Tak naprawdę nie ma tutaj wyjątków, nie mam jakichś upodobań. Chociaż pewnie jest delikatny nacisk na te auta amerykańskie, jak pewnie widzieliście wiele razy na zdjęciach czy filmach. Lubię Amerykańce, lubię te V osiem pod maską, to brzmienie jest po prostu fenomenalne, jakbyś czołg odpalał, idealnie dla mnie. Więc jeżeli chodzi o łupy, to jeden main z Hot Wheelsów i masa wspomnień, masa wrażeń.